Wielki Bal Wiedeński organizowany jest od dwunastu lat przez Konsulat Honorowy Republiki Austrii we Wrocławiu i wpisany jest w kalendarz dolnośląskich imprez kulturalnych. Podczas trwania każdego balu organizatorzy starali się przybliżyć uczestnikom balu austriacką kulturę. Stąd też gościom balu proponowany był co roku bogaty program artystyczny w wykonaniu uznanych artystów z Polski i z zagranicy. Podczas pierwszego balu, który odbył się dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące drugiego roku, wystąpili soliści wrocławscy Ewa Klaniecka-sopran i Tomasz Janczak tenor. W kolejnych edycjach gościliśmy artystów z Polski między innymi Wiesława Ochmana, Monikę Gruszczyńską, Justynę Ilnicką, Arnikę Dobras, Marcelinę Królicką oraz wykonawców z zagranicy Brigitte Jäger, solistkę Volksoper Wiedeń, Luise Albrecht Ladislava Ergla, solistów Staatsoper Wiedeń, The Spirit of Berlin z Niemiec. Trzynasty Wielki Bal Wiedeński, organizowany przez Konsulat Honorowy Austrii, odbył się w sali Wielkiej Domu Zdrojowego w Szczawnie Zdroju. Dotąd ta wyjątkowa uroczystość odbywała się we Wrocławiu. W tym roku goście mogli podziwiać wnętrza Domu Zdrojowego, znanego przed wojną jako Grand Hotel, oraz samego Szczawna Zdrój.
Myślę, że ta sceneria, która jest niesamowita, bo, bo rzeczywiście ten Grand Hotel powstał sto lat temu i, i był założony przez wielką, wspaniałą, arystokratyczną rodzinę Hofbergów. I aż się prosiło, żeby tutaj powrócił klimat dawnych, dawnych czasów. Dzisiaj trochę uśmiechaliśmy się, bo mamy, mamy dwa tysiące czternasty rok i właśnie mija sto lat od, od wybuchu pierwszej wojny światowej, czyli od tego momentu, w którym epoka walca wiedeńskiego odeszła w sposób no trochę tragiczny, ale, ale jednak historycznie gdzieś w niebyt. No bo tak, tak się to wszystko potoczyło, że, że ten wspaniały modry Dunaj, klimat Franciszka Józefa, zabawy, trochę może wyimaginowany, trochę przesłodzony przez literaturę, przez świat, przez opowieści, ale jednak istniał i, i, i te klimaty tego miejsca. Myślę, że sto lat temu tutaj też był bal w okresie karnawału i nikt pewnie wtedy nie przypuszczał, że, że następny będzie o sto lat później.
Wielki Bal Wiedeński to przede wszystkim szyk i klasa. Obowiązują fraki, smokingi i piękne wieczorowe suknie. Goście tańczą tradycyjne tańce. Patronat nad balem objęli ambasador Austrii w Polsce, wojewoda dolnośląski, marszałek województwa dolnośląskiego, prezydent Wałbrzycha oraz burmistrz Szczawna Zdroju. Patronat medialny nad balem objęli Telewizja Polska i Gazeta Wrocławska. Tegoroczny bal odbył się dwudziestego drugiego lutego, a jego oprawę muzyczną zapewniła Wrocławska Orkiestra Kameralna Leopoldinum. Wielki Bal Wiedeński to jedyny taki bal. Bal, podczas którego goście tańczą, a w przerwach między tańcami oglądają występy solistów śpiewających znane arie operetek wiedeńskich. Na balu królował walc, ale wszyscy goście czekali na walc kotylionowy, który zgodnie z tradycją balu kojarzy pary według numerków kotylionowych otrzymywanych przy wejściu.
Jest to szczególne dla mnie miejsce, dlatego że Wałbrzych i Szczawno to są moje rodzinne miejscowości. W Wałbrzychu się urodziłam, chodziłam do szkoły, mieszkałam bardzo blisko Szczawna, chodziłam tutaj z rodzicami, moją ukochaną babunią na spacery i są naprawdę miejscowości bliskie memu sercu i chciałam tutaj zaprosić również gości balu, żeby im pokazać, jak tutaj jest pięknie.
Dodatkową atrakcją tegorocznego balu, który odbył się w Szczawnie Zdroju, było również to, że po balu goście, którzy przybyli na bal z kraju i zagranicy, mogli udać się następnego dnia na uroczy spacer po uzdrowisku.
Za każdym razem jest to spektakl, który pozostaje w pamięci.
Brawo, brawo, brawo. Barbara Paja.
Pierwszy raz jesteśmy na balu i naprawdę jesteśmy pod wielkim, wielkim wrażeniem. Kapitalny bal, muzyka niesamowita, no a przede wszystkim te walce wiedeńskie. My trochę tańczymy z mężem, dlatego dla nas ta muzyka jest naprawdę niesamowita.
Jesteśmy po raz czwarty na balu wiedeńskim.
I na pewno to nie jest ostatni raz.
A jak się podoba nowa sceneria?
Za każdym razem ta sceneria jest inna. Za każdym razem jest inna, ponieważ mózg tego przedsięwzięcia, czyli pani konsul i, i Janusz Cedro, za każdym razem starają się, żeby to wyglądało inaczej. Tym razem dołożyli jeszcze inne miejsce, wspaniałe miejsce, gdzie się znajdujemy, Szczawno Zdrój.
And it might have ended right then when it started. It's a passing glance, it's a big romance, and I might have gone on my way and your heart.
Tak, jesteśmy już e, dwunasty raz na balu. Na pierwszy nie byliśmy, ale później za każdym razem.
Nowa sceneria jest równie piękna i naprawdę może konkurować z tą we Wrocławiu.
Mamy też taki podobny bal w Książu. Zawsze mąż organizuje bal burmistrza, ale ten jest przepiękny. Klimat nie do powtórzenia.
Jesteśmy pierwszy raz, tak? Zabrali nas nasi znajomi, którzy już byli tutaj parę razy na tych balach i bardzo nam się podoba.
Jak widać, w opinii gości tegoroczny Wielki Bal Wiedeński zdobył ich uznanie. W odpowiedzi na co gospodarze zapewniają, że przyszłoroczny bal odbędzie się w tym samym miejscu.
Wielkie brawa! Orkiestra Orkiestra Pogini. Ja tylko dodam, że śpiewanie Wesołej Wdówki to jest dla mnie największa przyjemność.
Wstyd, że bije w walca rytm, I szumi walc we krwi, nie ma nic, jedynie ty. Szczęściu nie potrzeba słów, uściskiem ręki do mnie mów. Już teraz dobrze wiem, że kochasz mnie.
Brawo, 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 brawo! Anna Jankowiak, Marcin Szopka, Barbara Paja. Thank you very much. Orkiestra Leopoldinum, wspaniała publiczność, wielkiego bal niezapomniany bal, taki jeden bal na świecie, nie ma takiego drugiego. Wielkie dzięki, thank you very much. Ukłony dla Leopoldinum, jest z nami dwanaście lat. Dziękujemy Barbara Paja from Vienna. Thank you, thank you, thank you, thank you. Dankeschön, dankeschön, dankeschön. Marcin Żopka, Anna Jankowiak. Ukłońcie się jeszcze raz.